Biznes dropshippingowy staje się coraz bardziej popularny, coraz więcej osób wchodzi w tą tematykę, dlatego należałoby się czymś wyróżnić. Między innymi możecie wyróżnić się wyborem produktu, którym rynek nie jest jeszcze przesycony, a zarazem ten produkt generuje już jakieś rezultaty. Tak więc w tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak właśnie znaleźć w najprostszy sposób taki produkt, wykorzystując tylko i wyłącznie jedną wtyczkę, która przede wszystkim pokaże nam reklamy, które już funkcjonują i ile te reklamy faktycznie zarabiają, ile generują te dane sklepy internetowe, dzięki czemu będziemy mogli wybrać ten najlepszy produkt i zacząć z nim prowadzić dropshipping, go reklamować. Zanim jednak przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami, i zapraszam do oglądania. Już niejednokrotnie wspominałem o pewnym narzędziu, za pomocą którego możecie znaleźć zwycięskie produkty, jak i przeanalizować sklepy internetowe i ich sprzedaż. To narzędzie, czyli Dropship.io, wypuściło wtyczkę do Google Chroma, dzięki której możemy jeszcze w lepszy, szybszy sposób znaleźć reklamy, które faktycznie funkcjonują i jakie produkty te reklamy, te sklepy internetowe sprzedają, dzięki czemu możemy znaleźć ten nasz zwycięski produkt. Tak więc sprawa jest bardzo prosta. Przechodzicie na swojego Facebooka, klikacie tutaj w rozszerzenia, no i klikacie dropship. No i mamy to rozszerzenie, więc dajemy sobie tutaj, przesuwamy sobie w prawo, żeby nam pokazywało tylko i wyłącznie reklamy i dajemy auto scrolla, żeby nam samo scrollowało przez naszego głównego page'a i zaciągało wszystkie reklamy, które znajdzie po drodze. Dzięki temu możecie właśnie poczekać teraz 10-20 minut i zaraz zobaczycie, będziecie mieli takiego feeda całego zasypanego reklamami, z którego wybierzemy sobie kilka fajnych produktów i je przeanalizujemy. Po 5 minutach zatrzymałem Dropship.io i oto wyniki, mamy 80 reklam. Natomiast co jest bardzo ważne, ponieważ to są różnego rodzaju reklamy, które dostaniecie, ze względu na to, że to będą te reklamy odnośnie różnych usług, wszystkiego. Natomiast żeby zobaczyć te e-commerce'owe, dropshippingowe reklamy, to należałoby odłączyć tutaj, wyrzucić to wszystko i wybrać tylko przyciski Order Now i Shop Now. To są najczęściej przyciski, które są wybierane właśnie w przypadku produktów e-commerce'owych, dropshippingowych. No i w tym momencie mamy reklamy różnego rodzaju produktów. I wiadomo, że nie wszystkie znajdziemy gdzieś tam na AliExpress czy innych serwisach, skąd będziemy mogli to zamawiać. Natomiast jednak większość z nich faktycznie będą to produkty dropshippingowe. Mamy przede wszystkim na przykład na starcie jakieś polskie reklamy, tego typu klapki, które już od jakiegoś czasu są sprzedawane, ale naprawdę bardzo duże wyniki tutaj osiągają. Możemy sobie przejść, klikając Shop Now, możemy sobie przejść na ten sklep internetowy i zobaczyć, jak ten sklep internetowy wygląda. Natomiast nie jesteśmy jeszcze w stanie przeanalizować wyników danego sklepu internetowego i danych reklam, Jeżeli ten sklep nie jest zbudowany na Shopify, dlatego no tutaj nie jesteśmy za bardzo w stanie powiedzieć, jakie to wyniki generuje, ale na pewno bardzo duże, bo mają ponad milion wyświetleń pod tą reklamą. Jeżeli klikniemy sobie Ad Library, mamy tutaj bibliotekę reklam, gdzie możemy zobaczyć jakieś inne reklamy, które oni robią. Aktualnie coś nam się tu wysypało. No ale w każdym razie jak wpiszecie tam sobie, to i tak znajdziecie to. Więc mamy tutaj te elementy, ale przewijając dalej, chciałbym znaleźć jednak sklep i reklamę produktu, która jest pewnie zrobiona na Shopify'u. Tak więc scrollujemy sobie do dołu, tutaj też jakiś zegarek mamy. Jadąc dalej, widzimy produkt, który ostatnio pokazywałem również w newsletterze i który ja sprzedawałem niedawno. Możecie właśnie się zapisać do newslettera, to na pewno Wam ten e-mail również przyjdzie, ponieważ właśnie znalazłem również ten produkt i na bazie tej reklamy stworzyłem też swój sklep internetowy, podobny produkt, który również sprzedawałem na reklamach na TikToku. I na bazie tego produktu możemy sobie zobaczyć właśnie, jak to wszystko funkcjonuje. Tak więc jeżeli klikniemy sobie Shop Now, to nam przejdzie na sklep internetowy. Sklep internetowy jest zbudowany na Shopify'u, widzimy to już, ponieważ mamy tutaj na dole ten panel i będziemy mogli właśnie skontrolować, jakie zyski generuje ten sklep internetowy. Jeżeli klikniemy sobie Overview, to zobaczymy, że w ostatnich 7 dniach sklep wygenerował aż $1 000 000, sprzedając ten produkt i kilka tam innych produktów. Możemy również sobie kliknąć Start Tracking, dajemy View Tracking i w momencie, kiedy jesteśmy zalogowani do Dropship.io, zobaczymy, że w ostatnich 30 dniach prawie 6 milionów dolarów udało się im zarobić na tym produkcie. Tak więc tu już widzimy, że ten produkt to jest potencjalnie produkt, który moglibyśmy zacząć sprzedawać u siebie na sklepie. Mamy również produkty właśnie pokazane poszczególne, które generują takie rezultaty. Tak więc widzimy, że tu cały czas gdzieś tam mamy tutaj jakiś lekki spadek, ale ten spadek to jest 90 tysięcy dolarów, więc mimo wszystko jest to naprawdę bardzo duży wynik i już mamy potencjalny produkt, który możemy wziąć i zacząć reklamować chociażby na TikToku. Później przejdziemy jeszcze do kilku innych elementów, ale zobaczmy, co jeszcze udało nam się, może uda nam się znaleźć. Mamy tutaj jakiś sklep z biżuterią, również możemy sobie sprawdzić, jakie wyniki tutaj generuje. Kliknijmy sobie Overview. W ostatnich 7 dniach też 182 tysiące dolarów, więc również jest to dosyć fajny wynik. Zobaczmy, przyjrzyjmy się bliżej temu, jak wygląda ten sklep internetowy, jakie wyniki osiągnął w ostatnich 30 dniach. Również naprawdę bardzo duże, bo jest to ponad $1 000 000. Tutaj jest lekki spadek, ale również jest on do 20 tysięcy dolarów, więc myślę, że również produkt ten nadawałby się do sprzedaży. Możemy sobie pójść dalej. Tutaj naprawdę wiele produktów nam się pojawia. Na przykład możemy sobie zobaczyć, czy ten sklep internetowy może jest na Shopify zrobiony. Chyba nie, ale zawsze możemy sobie i tak przeanalizować chociażby ruch, jaki tam znajduje się na tym sklepie. Zobaczmy, bardzo dużo jest tych polskich. Te polskie widzę, że są budowane na jakichś innych platformach, typu pewnie WordPress, czy też jakieś inne, więc tutaj nie jesteśmy w stanie za bardzo podejrzeć, jakie są to wyniki. Tutaj również mamy jakiś produkt, który no niestety też nie jest, a nie, jest jednak zbudowany na Shopify, więc możemy podejrzeć sobie, jakie na przykład Happy Koala robi tutaj zyski na tym produkcie. Jest to 71 tysięcy dolarów w ostatnich 7 dniach. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w ostatnich 30 dniach. No i w ostatnich 30 dniach mamy 486 tysięcy dolarów. Troszeczkę tutaj spadkowy jest ten trend, natomiast myślę, że mimo wszystko warto byłoby się zainteresować, tylko że oni akurat sprzedają troszeczkę inne produkty niż ten, który tutaj to on wygenerował tam 18 tysięcy dolarów w ostatnich 30 dniach, więc może nie do końca jest to produkt, który bym testował, ze względu na to, że jednak trend spadkowy, ten produkt to tylko 18 tysięcy dolarów, to nie jest aż tak dużo, żeby go tutaj wziąć i spróbować testować. Natomiast no, reszta produktów, które znaleźliśmy, tu można oczywiście sobie więcej czasu poświęcić na to, żeby nam to zeskrapowało z Facebooka te reklamy i możecie sobie poprzeglądać 20, pół godziny, przeanalizować te wszystkie rzeczy, wybrać kilka produktów i dokonać ostatecznej analizy, ostatecznej decyzji odnośnie tego, z którym produktem na przykład startujecie na samym początku. Następnie co warto byłoby zrobić, to na przykład przejść na PP Ads. Powiedzmy, że korzystacie ze strategii, którą przedstawiłem w ostatnim filmie, czyli z tego reklamowania na TikToku i to niezależnie, czy to pójdziecie na reklamy płatne od razu, czy będziecie nagrywali po prostu filmiki i czekali na to, aż one gdzieś tam zaczną się wybijać, to warto byłoby przeanalizować, zobaczyć, co robi konkurencja i czy wpisać na przykład nazwę tego produktu, albo wpisać nazwę sklepu internetowego. I możecie dzięki temu podejrzeć, jakie reklamy na TikToku działają dla tych osób sprzedających właśnie ten sam produkt, który wy chcecie sprzedawać. I teraz możecie sobie na przykład ten produkt zakupić na Allegro, możecie zacząć nagrywać właśnie takie podobne materiały, jak nagrywają oni i możecie albo przetestować to na TikToku według na przykład tej strategii, którą pokazywałem w poprzednim filmie, bądź możecie na przykład zacząć na samym początku z takim TikTokiem organicznym, nagrywaniem zwyczajnych filmów, bazując na tym właśnie, co działa. Więc podglądnijcie sobie, jak inni reklamują ten produkt. Zobaczcie tutaj na przykład 613 tysięcy impresji, więc naprawdę jest to bardzo dużo, dlatego warto skorzystać z tych narzędzi, dzięki czemu, no widzicie, w bardzo prosty sposób już mamy produkt w 10-15 minut do tego, aby sprzedawać. Wystarczy teraz zamówić, zbudować sklep internetowy i zacząć reklamować w darmowy lub płatny sposób. Jeszcze na sam koniec taka ciekawostka, właśnie zauważyłem, że ktoś zainspirował się zagraniczną marką, która sprzedawała takie same takie same ciuchy, czyli to było Udi. Jest również taki youtuber, który właśnie pokazuje, jak tam wszystko to stworzył. W każdym razie no, to jest milionowa marka i ktoś na przykład właśnie zauważył, że gdzieś tam to działa. No i zrobił to w Polsce, jak widzimy, no wyniki również są naprawdę bardzo potężne. Tak więc macie tutaj naprawdę bardzo dużo inspiracji i to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Pamiętajcie, jeżeli ten film był dla Was pomocny, zostawcie jakiegoś lajka, subskrypcję, dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco i zapraszam następnym razem.